Dzisiaj pokażę Wam sposób na praktycznie bezwysiłkowe wyczyszczenie kuchenki mikrofalowej. Ja oczywiście bardzo serdecznie Was witam na kanale Uporządkowana. To jest w dalszym ciągu wyzwanie wiosennych porządków. No i ja od pewnego czasu utknęłam w kuchni, ale na szczęście już jest bardzo, bardzo blisko końca. No i tak moja kuchenka wygląda w środku. Bardzo rzadko tak naprawdę jej używam. Ja wiem, że może teraz tak nie wygląda, ale takie szybkie wyjaśnienie, dlaczego w ogóle będę używała tego sposobu, który dzisiaj zobaczycie, ponieważ pewnego razu chciałam na szybko odgrzać sobie obiad i nie chciało mi się wyciągać patelni i normalnie na takiej kuchence gazowej, więc stwierdziłam, że odgrzeję właśnie w mikrofalówce. No a na moje nieszczęście była to ryba, która potrafi nam czasami tak wybuchnąć. Nie wybuchła tak całkowicie, więc miałam co <laughs> jeść. No ale te niektóre kawałki jednak zostały. I co najgorsze, niestety, ale zapach. No i dlatego zdecydowałam się na ten sposób, który właśnie widzicie. Czyli do miski nalewam wodę, dodałam trochę płynu do mycia naczyń, żeby ten zapach był trochę lepszy. Nastawiam na dziesięć minut i jeśli macie bardzo brudną tą kuchenkę w środku, to warto jeszcze po skończonym tym grzaniu zostawić na kolejne parę minut, żeby ta para mogła jeszcze lepiej sobie zadziałać. Wyjmuję wszystko i tutaj mogliście zobaczyć, że ta para bardzo ładnie się osadziła na tych ściankach, zaczęła tutaj już za mnie pracować i biorę szczotkę, to wszystko doczyszczam. Ja używam szczotki tak naprawdę tylko i wyłącznie dlatego, że no po pierwsze do takich zakamarków dużo łatwiej mi jest tam się dostać, a po drugie ja mam tą kuchenkę nad piekarnikiem i nie jest zbyt wygodnie sięgnąć mi. To znaczy, żeby było mi w miarę wygodnie, no to musiałabym stanąć na jakiś mały taborecik, ale wtedy Wy byście mieli tak naprawdę wszystko zasłonięte i nic byście nie widzieli. No i muszę tutaj kombinować, bo wiecie, na palcach stawać, a szczotka po prostu jest moim przedłużeniem ręki, jak gdyby, i dzięki czemu trochę łatwiej mi się to czyści. I do tej pory używałam jeszcze łatwiejszego sposobu do mycia zmywarki. Jeju, nie zmywarki, e, kuchenki. <laughs> Nie wiem, czemu w głowie mam zmywarkę. Mokra ścierka, nie taka kapiąca, ale żeby była mokra. Za, żadnych misek, niczego, po prostu tą ścierkę mokrą wkładam na środek tej mikrofalówki, nastawiam też na kilka minut i potem tą samą ścierką wszystko przecieram. No ale tak jak wspomniałam, teraz chciałam się pozbyć zapachu tej ryby, więc pomyślałam, że jednak opcja z miską i z płynem do naczyń będzie lepsza. Oczywiście możecie dać samą wodę w misce, możecie dodać do tej wody cytrynę, kwasek cytrynowy. Niektórzy też dają ocet, ale dla mnie jest to naprawdę nie do przejścia. Zapach gorącego octu, no nie, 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 zdecydowanie nie.
No i tak jak wspomniałam, postawiłam właśnie na płyn do mycia naczyń. To wszystko przecieram. Najpierw jeszcze przetarłam z ściereczką i mogliście zobaczyć, że ja sobie też moczę właśnie w tej misce, żeby jeszcze lepiej wszystkie tamte okruszki, kawałki tego jedzenia schodziły mi. I potem wszystko jeszcze na koniec przecieram suchą ściereczką, żeby nie było smug. Jeśli chodzi o dookoła przetarcie z kurzu, no to używałam Swiffera, bo jest po prostu dla mnie najwygodniejszy. Jest przedłużany i mogę sięgnąć tak naprawdę do samego końca tej szafki. I czasami też mąż mi podnosi, żebym mogła dokładniej tam wszystko pod spodem doczyścić. No ale trzeba sobie radzić, jak nie ma męża w domu, właśnie w taki sposób. Jeszcze taka mała wskazówka na koniec. Nie musicie tej wody od razu wylewać, której używaliśmy w misce, tylko jeszcze jak ona jest ciepła, to można wrzucić do niej na przykład pokrętła z kuchenki gazowej, żeby się trochę pomoczyły, a potem dużo łatwiej jest nam je wyczyścić. A póki co dziękuję Wam bardzo za uwagę i do poniedziałku. Trzymajcie się, pa pa!